Dzień dobry, moi drodzy. Wiem, już widzieliście tą uliczkę sto pięćdziesiąt tysięcy razy. No ale widzicie ją po raz ostatni, przynajmniej w moim wydaniu. Może zobaczycie ją jeszcze kiedyś na czyimś filmie, no ale raczej nie na moim. Dziś jest mój, mój ostatni dzień w Cusco. Może powinienem powiedzieć pół dnia, a po południu wyjeżdżam do miejscowości pod tytułem Ajka. Kiedykolwiek pomyślę o tym, o tej nazwie, to śmiać mi się chce, bo moja córka, jak była malutka i nie potrafiła powiedzieć Agnieszka, no to nazwała siebie Ajka. I dziś właśnie tam jadę. Gdzie teraz idę? Idę do katedry, bo jak wiecie, do katedry nie mam szczęścia. Albo mam za krótkie spodnie, albo jestem za późno, albo jestem za wcześnie, albo jest po prostu zamknięta. Także mm, chcę wam jeszcze pokazać katedrę w Cusco, która z zewnątrz wygląda naprawdę okazale i ciekawość mnie zżera, jak wygląda w środku. Niebo jest to pochmurne, a wczoraj nawet padało. Także nie wiem już, czy to poszczególne miejsca, w których jestem, wyganiają mnie z nich, czy po prostu miejsca, w których jestem, płaczą, ponieważ je opuszczam. Zobaczcie, widzicie, jakie to cudowne miejsce? Lamy sobie chodzą, czy alpaki po ulicach, bo mimo, że zrobiłem wam wykład na ten, na temat różnicy, to w dalszym ciągu nie wiem, co jest co. A, nie będę pytał. Za bardzo mi się kawy chce, także idę do mojej ulubionej kawiarenki Valeriana. Oh my god, obstawione takie, że nie ma dostępu w ogóle. Valeriana, żeby wypić kawę i ta, chyba zjem coś słodkiego, bo mi się chce. Do zobaczenia w katedrze. No, a jeśli myślicie, że tym razem miałem szczęście, to jesteście w błędzie. Znów jest katedra zamknięta. A więc to, co powiedziałem, że nie mam szczęścia do katedr, sprawdza się po raz kolejny. Będzie otwarta o godzinie pierwszej i muszę to naprawdę bardzo szybko zrobić, ponieważ wyprowadziłem się już z hotelu, a bagaż zostawiłem w agencji, w której zarezerwowałem moją wyprawę do Góry Tęczowej, albo na Górę Tęczową, jak kto woli.
A Cusco przygotowuje się do kolejnego dnia tańca i śpiewu. Ludzie już zebrani są na trybunach, więc nie wiem, o której godzinie się zacznie cała impreza, ale obawiam się, że mnie już tutaj nie będzie. Właśnie zafundowałem sobie czyszczenie butów kolejne, ponieważ po wczorajszej wyprawie na Tęczową Górę moje buty były naprawdę ukurzone. I całe szczęście, wiecie, bo okazuje się, że właśnie ten budynek, który wam w tej chwili pokazuję, jest katedrą. I podobno jest otwarta. No spróbujemy wejść tam, bo gdzieś podobno z boku jest wejście. No jeśli jest otwarta, zobaczymy. Budynek jest naprawdę ładny, ale nie tak okazały jak ten, który wam pokazałem wcześniej. I to jest wszystko, co będziecie widzieli z katedry. No niestety, taka jest prawda. Jest to najpiękniejsza budowla sakralna, jaką widziałem w życiu. I nie mówię tego po to, żeby wam było żal. Wejście do katedry kosztuje dwadzieścia pięć soles. I wcale nie żałuję, że wydałem to dwadzieścia pięć soles, ale nieutulony w głębokim bólu, ponieważ nie mogę wam jej pokazać. Jest naprawdę przepiękna. Robi przeogromne wrażenie. Odwiedziłem wiele razy Bazylikę Świętego Piotra, ale to, co tu zobaczyłem, przechodzi ludzkie wyobrażenie. Naprawdę jest fantastyczna. Powiem wam na przykład, że w czyszczenie ogromnej, srebrnej, a może posrebrzanej chrzcielnicy było zaangażowane osiem osób. Ilość ołtarzy niewyobrażalna, niepoliczalna wręcz. I naprawdę przykro mi, że nie mogę wam jej pokazać.
I zobaczcie, przy wejściu macie wszelkiego rodzaju informacje, że macie nosić maskę, że macie umyć ręce w, w alkoholu, ale niestety do momentu, kiedy już nie wchodzicie z biletem kupionym za dwadzieścia pięć soles, nie wiecie, że w środku nie wolno robić zdjęć ani filmować, co wydaje mi się poniekąd nieuczciwym. Widzicie? Dopiero tam jest tabliczka i praktycznie w środku jest multum tabliczek, że nie wolno używać żadnego sprzętu do fotografowania, nagrywania i tak dalej, i tak dalej. No trudno. Nic nie mogę na to poradzić. Jestem tak zdegustowany, prawie zrozpaczony, że nie mogłem wam pokazać tego, co jest w środku. No, może zniesmaczony będzie lepszym słowem, że już nie mam ochoty wchodzić do tej drugiej budowli sakralnej. Tylko o pierwszej odbiorę bagaż z agencji i udam się na terminal terrestre. Zostało mi naprawdę niewiele czasu, ale bez względu na to, ile by mi zostało, to jest to miasto, którym trudno się najeść, że tak powiem. Jest cudowna, fantastycz, jest cudowne, fantastyczni ludzie. Przed chwilą znów spotkałem chodzące lamy. No a tutaj mamy jakąś orkiestrę.
Muszę powiedzieć parę ciepłych słów na temat policji w Cusco. Są fantastyczni po prostu. Pod każdym względem jest ich wiele, czujecie się bezpiecznie. A rzeczą naprawdę ciekawą jest fakt, że jeśli policjant był na, na skrzyżowaniu, to nigdy nie czekałem na przejście przez ulicę. Nawet jeśli były światła, to pff, nigdy nie czekałem na czerwonym świetle, bo policjant wchodził na skrzyżowanie, zatrzymywał ruch i pozwolił ludziom przejść. Ja nie mówię, że tylko mnie. Po prostu ludzie mają pierwszeństwo przed samochodami. I tutaj macie najlepszy przykład. Jest czerwone światło, a policjant zatrzymał ruch po to tylko, żeby pozwolić przejść pieszym przez ulicę. Sprzedawcy wycieczek albo tych turbasów, których jest pełno, nie są nachalni. Tak szybko jak podziękujecie, tak szybko odchodzą od was i nie atakują. Nie tak jak w innych miejscach, które były na mojej drodze. Teraz jesteśmy na Plaza Cusipata. Nie pokazałem wam jej wcześniej, bo zawsze był zły czas. Albo było za ciemno, albo było słońce nie w tą stronę. A dziś na pożegnanie mogę wam pokazać. A tą uliczką możecie dojść do Plaza de Armas. No jeszcze tyle mogę wam pokazać z katedry. Co do biletu, to chcę zwrócić waszą uwagę na obraz Marcosa Zapaty Ostatnia Wieczerza. Ten obraz uchodzi za najsłynniejszy w katedrze. Na środku stołu jest taca z pieczoną świnką morską, a poza tym lokalnym daniem można zauważyć papaję i ostre papryki. Są jednak i tacy, którzy twierdzą, że to nie świnka morska, tylko lokalna szynszyla.
Oye, la manito más arriba, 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 gente buena.
Todos los días, todos los días.
Muévase, muévase ahora.
Solo un momento tu ventana para yo verte, contemplar tu hermosura, tu bella imagen.
Muévase, muévase.
Solo un momento tu ventana para yo verte, contemplar tu hermosura, tu bella imagen.
La machita más alegre arriba, señores. Ahora.
Ay, qué frío está lloviendo.
Sigue.
Qué frío hace, son las cuatro de la mañana y Carmencita no sale.
¡Wey! ¿Cómo dice?
Ay, qué frío está lloviendo.
Ahí.
Qué frío hace, son las cuatro de la mañana y Carmencita no sale.
Sigue.
Vamos con alegría. Bella gastronómica Raimi, que viva todas las picanterías de nuestro rico Cusco, ¿sí o no?
Muévase. Oye, la gente más alegre arriba, la gente más alegre ahora. Sa, sa, sa. Zapatea, sa, sa, sa. Zapatea, sa, sa, sa. Zapatea, sa, sa, sa. Zapatea.
Allá.
Arriba, arriba, arriba.
Para Silvia Corredor, Armando Tinco.
¿Cómo dice?
Es, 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 eso.
Oye, la gente.
Arriba, arriba las mujeres.
Uy, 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 arriba, arriba.
Okej, moi drodzy, i tym optymistycznym akcentem zakończymy naszą wędrówkę po Cusco. Na tym placu właśnie zaczęliśmy chyba ją i na tym placu zakończymy. Teraz idę do agencji, gdzie zostawiłem mój bagaż i udaję się na dworzec autobusowy, Terminal Terrestre, i w drogę. I jeszcze małe sprostowanie. Trochę zangielszczyłem miasto, do którego się udaję. Nie jest to jednak Ajka, jest to Ika. Także tylko zbliżona do pierwotnego imienia mojej córeczki. Do zobaczenia na dworcu. Naprawdę jestem w drodze na dworzec autobusowy i zdecydowałem się iść piechotą, żeby jeszcze chwilę nacieszyć się atmosferą tego miasta. I zobaczcie, wcale nie straciłem, wręcz przeciwnie, skorzystałem. Naprawdę aż żal opuszczać to miasto. Jeśli Arequipę o, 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 opuszczałem ze smutkiem, to tutaj naprawdę Płakać mi się chce. Każdy fragment tego miasta jest przesiąknięty kulturą Inków, która jest czczona z ogromnym pietyzmem. A więc dziś pokłońmy się po raz ostatni ich dziewiątemu i najbardziej zasłużonemu władcy Pachacutecowi i podziękujmy mu za gościnę w Cusco. I dwa i pół kilometra później jestem na dworcu i czekam na mój autobus. Zostało niewiele czasu, zostało praktycznie pół godziny do odjazdu. Atmosfera w dworcu, na dworcu w Cusco nie różni się od tej atmosfery w Arequipie. Jest, jak widzicie, dwadzieścia stopni, a więc cieplutko. I szkoda, że nie odjeżdżam w nocy, bo by było może mniej żal odjeżdżać. W nocy chce się uciekać do Tanzanii, do hotelu bez air condition. Natomiast w dzień chciałoby się tutaj zostać na zawsze. Wiem, że staram się unikać brzydkich wyrazów na moim vlogu, ale w tym momencie muszę się wam pożalić, że przed chwilą byłem nieźle posrany. Wyobraźcie sobie, że przy tym wyjściu z hali dworcowej na peron, czy tam na stanowisko autobusu, chcieli mi sprawdzać zaświadczenie o szczepionkach. No a wiecie wszyscy, że jest to coś, czego nie posiadam. To znaczy jakieś tam szczepienia przeszedłem w dzieciństwie, ale nie to, które oni, które oni potrzebują, aby mnie wpuścić tu. Udało się. Zobaczcie, coś mnie prześladuje ta trzynastka. Ale tym razem niestety nie będę siedział na frontowym siedzeniu, ponieważ w momencie, kiedy kupowałem bilet, trzynaste miejsce, czy to moje ulubione, było już zajęte. Także będę gdzieś siedział w środku przy oknie. No wiem, perony są na dworcach kolejowych, stanowiska chyba są na stacjach autobusowych, chyba że teraz już się inaczej zmie-, inaczej nazywają. A tutaj są rampy. Także rampa trzynasta jest moja, a numer miejsca mam dzisiaj jeden.
No, jednak siedzę na frontowym siedzeniu. Jakkolwiek na diagramie to wyglądało zupełnie inaczej. Ale nie mam czego żałować, bo to pra- te prawe siedzenia są też podwójne. Także i tak bym nie siedział sam. Frontowa szyba jest bardzo brudna, ale boczna, może przez boczną mi się uda coś nagrać, bo przez kilka godzin będę jechał przy świetle dziennym. Jakkolwiek dopiero jutro zajadę do Iki. Opuszczamy Cusco i skoro nie mogłem wam pokazać Bazyliki Archikatedralnej Najświętszej Maryi Panny, to trochę o niej opowiem. Kościół, który przez pomyłkę uznałem za katedrę, to Iglesia de la Compañía de Jesus. Katedra zbudowana na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku z zewnątrz sprawia wrażenie ogromnej, a w środku czujecie się jak w skarbcu sztuki kolonialnej Cusco. Jest połączona z Kościołem Świętej Rodziny i Kościołem Triumfu. Główny ołtarz wykonany jest z drewna cedrowego. Na uwagę zasługuje krucyfiks wykonany z włókien agawy i gipsu, Señor de los Temblores. Podobno uspokoił on trzęsienie ziemi w Cusco w tysiąc sześćset pięćdziesiątym roku.
Dobry wieczór. Już jestem pięć godzin w podróży. Teraz krótka przerwa, żeby wyprostować nogi i dalej w drogę. Nawet przyjemniej się jedzie. Nagrywałem dokąd mogę, przysięgam. Potem już zrobiło się ciemno, a chwilę później szyby były kompletnie mokre, więc nie było sensu nagrywać.
Góry się skończyły i zrobiło się nudno. Myślę, że w tym momencie się pożegnamy. Widoki są takie, jakie są, a mnie do Iki została tylko godzina jazdy. Tak więc pozdrawiam wszystkich serdecznie i żegnam się moim tradycyjnym do następnego.